Naszym gościem pani wójt gminy Marianowo, Elżbieta Ring, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Marianowo to taka gmina, w której nikt chyba nie obraża się na hasło zlot czarownic. Tutaj czarownice rządzą.
Tutaj czarownice rządzą i u nas czarownice na pewno nie mają brzmienia pejoratywnego. Każda z nas, kobiet aktywnych na wielu płaszczyznach, jest trochę wróżką, co, trochę czarodziejką, trochę czarownicą, a śmieją się panowie w pewnym wieku to i wiedźmą.
To co warto tutaj zobaczyć?
Tak, Marianowo, w Marianowie stawiamy na turystykę, tym bardziej, że siedemdziesiąt pięć procent gminy Marianowo objęte jest Europejskim Programem Natura dwa tysiące. Dlatego też chcemy rozwijać przede wszystkim się w tym tą funkcję turystyczną. Mamy przepiękne jezioro Marianowskie, ale nie tylko mamy piękne zielone tereny, bo no umówmy się, to nie jest tak do końca prawdziwy produkt turystyczny. Dziś turysta jest coraz bardziej wymagający, chciałby jednak coś również zobaczyć, coś przeżyć. I my gwarantujemy faktycznie dobre przeżycia. Mamy przepiękny zespół pocysterski, który znajduje się w samym Marianowie. Mamy piękne obiekty również sakralne w Marianowie, jak i w poszczególnych miejscowościach na terenie gminy. Mamy stary młyn, który znajduje się dzisiaj piękny pensjonat i który zaprasza już wielością atrakcji. Mamy piękne gospodarstwa agroturystyczne, Chlebowy Dom i Zielony Zaułek. Są to miejsca dla mieszczuchów naprawdę wymarzone. Zapraszamy Państwa serdecznie.
Jeżeli ktoś lubi dobrą zabawę, to może po prostu do Marianowa przyjechać na jedno z wyjątkowych wydarzeń, tak jak chociażby dzisiaj Lato z Sydonią, po raz już jedenasty, albo na sztukę przez duże Esz, czyli plenery organizowane w parafii marianowskiej.
Tak, to jest, proszę Państwa, faktycznie niebywałe. Marianowo jest bardzo maleńkie. To jest miejscowość, Pan dziś powiedział wcześniej, że jest to miasto. To jest miejscowość licząca dziewięćset tylko mieszkańców. Cała gmina Marianowo liczy trzy tysiące dwieście mieszkańców, a mamy faktycznie imprezy, których nie powstydziłyby się duże ośrodki kulturalne. Zarówno Lato z Sydonią, impreza, którą mamy dziś już po raz jedenasty, ściągająca wiele znaczących postaci świata kultury, edukacji, polityki i mamy przepiękne plenery malarskie, majówki ze sztuką organizowane przez księdza proboszcza Jana Dziducha, prawdziwego mecenasa sztuki.
Oprócz sztuki, oprócz wydarzeń, to także poważne inwestycje We współpracy z gminą Mescherin.
Tak, planujemy dużą inwestycję. Udało nam się w ciągu ostatnich kilku lat wybudować chodniki ze środków Interreg trzy A w Marianowie, dzięki poparciu właśnie partnerów naszych za Odrą, nie tylko gminy Mescherin, ale i również Stowarzyszenia Kobiet Interessengemeinschaft Frauen z Prenzlau. A nasze najbliższe plany, plany na rok przyszły i następny, to jest budowa w Mescherin wieży widokowej, a w, wspólna inwestycja, ich będzie wieża widokowa w, w Mescherin, a u nas będzie Centrum Ekologiczno-Kulturalne w Marianowie na bazie Starego Kina. Marzymy o tym, żeby faktycznie mieć również reprezentacyjne miejsce, w którym mogłoby się dziać jeszcze wiele i jeszcze więcej imprez kulturalnych.
Skąd pomysł na założenie Stowarzyszenia Aktywnych Kobiet Sydonia?
Ja to myślę, że chcieliśmy się po prostu pokazać, że nie można nas zamknąć w garnkach, w kuchni, tylko chcemy pokazać społeczeństwu, że oprócz naszej pracy zawodowej, którą musimy wykonywać, również jesteśmy, jesteśmy aktywne i mamy pomysł. Pomysł na spędzanie tego czasu wolnego i na to, żeby tej społeczności dać coś z siebie więcej.
Choćby Nordic Walking?
Dokładnie, choćby Nordic Walking.
Co jeszcze panie robicie tutaj?
<laughs> Spotykamy się przy okazji na przykład jakichś świąt, przygotowujemy potrawy, przygotowujemy wspólne wigilie, staramy się pomagać lokalnej społeczności w postaci chociażby zbiórki jakiejś odzieży, książek. Staramy się kształcić też same siebie. Mieliśmy kursy języka niemieckiego, angielskiego, przygotowywaliśmy różne stroiki na święta wielkanocne bądź też Bożego Narodzenia. Także staramy się wychodzić z domu i spędzać miło czas.